Dobrze, robimy przysiady, tak, nogi, stopy na szerokość barków.
Ho, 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 tak jest. Wy poważnie chcecie biec?
Skąd wiedziałeś, że...
Naprawdę chcecie biec dzisiaj? Przy takiej pogodzie?
Dlaczego nie? Wspaniała właśnie, pogoda jest super.
Fatalna. Dziewczyny jak zwykle mają jedzenie i picie.
Na razie nie, na razie papiery, ale później będzie.
Potem będzie.
Bo ja jestem, ja biegam.
To niech oni przebiegną po trawie.
Dobra, to numer.
Wygraliście zdecydowanie.
No, fajnie.
Trasa była trudna czy łatwiejsza jak w roku ubiegłym?
Tam gdzie górka, to normalne było.
Nie, please, please. Misty, somebody tell me this. Instead.
No rozumiem. To sędzia.
No i teraz mamy problem. Kto zajął trzecie miejsce?
Problem.
Kto zajął trzecie miejsce? Znaczy w zeszłym roku startowaliście?
A, tak, w tamtym roku no.
Ten, ja nie.
O nie, ja tylko.
I wygrałeś.
No, w tamtym roku to tak, no.
A w tym roku?
W tym roku drugi byłem.
Czemu drugi?
No, kolega bardzo mocny i tak na ostatnich chwilach tutaj jeszcze pomyliłem trochę trasę, to trochę skomplikowane było, no nie.
Rozumiem. Skąd przyjechaliście?
To tak nie Ja to
Луцк, Україна, Луцьк.
Łuck, a ja teraz tutaj w Polsce mieszkam niby. Koło Puław, no nie, to reprezentuję Chemik Noksy Puławy.
I biegasz dużo?
No tak trenuję trochę to. To tak, a sam pochodzę z Ukrainy też.
No, Lucyna? Szóste miejsce, pięknie. Ten bieg?
No to już od pana starosty.
To już jest tradycją, już jest tradycją.
No drugi to już jest tradycja.
Tak, teraz to już wyznaczymy
Dokładając bieg na grochowiska jeszcze.
terminy wyznaczymy imprez sportowych z dużym wyprzedzeniem. Dogadamy się z burmistrzem, z Powiatowym Ośrodkiem Kultury Fizycznej i Sportu i ułożymy całoroczny plan imprez sportowych, tak żeby było z wyprzedzeniem, można było się zapoznać z kalendarzem imprez sportowych. Tak, Marcin?
Bardzo by to było wskazane.
A mamy, widzisz, takich wspaniałych ludzi oddanych dla sportu, że żaden problem.
To jest pora, byłem rok temu, w tym roku też. Bardzo fajna organizacja i jest dość dużo startujących.
No, w tamtym roku było chyba około 70.
Tak jest. No jest progres.
Teraz jest już ponad 100. Także idziemy do przodu. Również w tym Nordic Walking, zaraz zobaczysz, jak przyjdą, też jest postęp razem z doktorem Jackiem Godlewskim, nowym ordynatorem Intercardu. Maszerują wokół przepięknych terenów Ponidzia.
Super. Pana. Biega pan często?
Trzy razy w tygodniu.
Ile?
Trzy razy w tygodniu.
3 razy w tygodniu, no to jest coś.
Biegamy razem.
I panowie dobiegli na metę razem.
Tak, tak.
Trzymaliście się za ręce.
Tak jest.
I ja to sfilmowałem, bo nie mogłem sobie tego odpuścić.
Nie no, biegamy prawie 30 lat razem, no, tak mówiąc szczerze.
No to już jest szmat czasu.
Jeszcze w Pińczowie, jak się to mówi, nawet wiatr nie wiał,
Wiatr jeszcze nie wiedział o tym, że tak będzie. Proszę mi powiedzieć, powiedzcie mi panowie jedną rzecz.
że są biegi.
To była trudna trasa?
Tak dosyć wymagająca.
To znaczy ten podbieg był.
Podbieg bardzo trudny.
Sporo podbiegów takich na ten, no.
Tylko muszę się pochwalić, że ja go truchtem pokonałem.
Tak?
Tak.
Gratuluję.
Całego.
Z kim rozmawiałem?
Mieczysław Pikulski.
Zając Tadeusz.
Zdrowia życzę, dzięki.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję organizatorom za дуже dobrą trasę i za przyjęcie, za że przyjęli dobre.
Rozumiem. Dzięki. Maluchy, i przeszłyście 2 kilometry? Super. Pierwsza, jasne.
Buraki! Nie było nikogo na...
Dlaczego panowie bez kijków? Zabrakło?
Nie zdążyliśmy wziąć.
Nie zdążyli panowie wziąć. Panowie są organizatorami tej całej zabawy.
Tak.
To są ludzie, którzy są po zabiegach, przed zabiegami, czy po prostu chcieli pochodzić?
Po zabiegach.
I w jakiej formie?
Świetnie. Przeszli. Wszyscy.
Ale co oni mieli robione?
Wszyscy przeszli.
Bypassy, stenty?
Nie no, różne choroby serca, ale z reguły po angioplastykach wieńcowych.
Rozumiem. Bardzo fajny pomysł. Słyszałem, że zwiększa się liczba uczestników.
Zwiększa się, tak, to prawda. Mamy około kilkudziesięciu osób, naszych pacjentów. Tutaj.
To proszę mi powiedzieć, z kim rozmawiam.
Nazwisko Jacek Godlewski, jestem ordynatorem oddziału Intercard tutaj w Pińczowie.
Fajnie, cieszę się, gratuluję pomysłu.
Taka góra.
Dwie osoby się cieszą.
Jeszcze nigdy
Jedna, że dobiegłeś i druga, że dobiegłeś.
nie byłem tak blisko przejścia do marszu. Taka góra, taka góra.
Trudna trasa? Góra jest straszna, widziałem.
Kurczę. I to do 300 metrów taka, kurde.
Drugi powiatu pińczowskiego, tak?
Podobno, tak mi mówił kolega, który stał na punkcie.
Nie, no to on wie.
To chyba wie.
Długo.
O!
Pierwszy raz stanęłam i przeszłam. Gdyby chyba nie, to tam umarła.
No i co panie powiedzą po tym biegu?
Gdybym wiedziała, że tu jest taka górka, to bym się trzy razy zastanowiła.
Tak.
Imprezka, proszę pana. Ale świetnie, świetna impreza i dla pani.
Ale fajna pogoda.
Fajna pogoda. Przyjechałam tu aż z Częstochowy ze znajomymi.
Z Częstochowy.
Tak, kolega znalazł bieg i za rok obiecaliśmy, że przyjeżdżamy, bo bardzo fajnie. Fajna organizacja, świetnie.
Fajnie. Cieszę się.
Ja się też cieszę.
Ale ty ukończyłaś w znakomitej formie ten bieg.
Dziękuję bardzo.
Często biegasz takie...
Ja do szkoły sportowej w Ostrowcu Świętokrzyskim.
A. I dla ciebie taki wysiłek jest naturalny. Czemu tu taka radość, jak koleżanka dobiegła? Bo?
Bo to jest z drużyny od nas.
Bo jesteś z Pińczowa, tak?
Z Pińczowa.
Super. Ale drugą część dystansu przebiegłeś szybciej, tak? Już po tej górze.
A, no tak, ta góraka to dała powera takiego, że nie. No.
Trudna.
No, podbieg trudny, bo to już po prawie 7 km w nogach.
No tak.
I powiedzmy.
Rzeczywiście stromo było ostro.
No, stromo tam. No ale ja truchtałem, poda. Kawaler tam trzeba było powolutku, ale truchtać. Bo iść to się wybija z rytmu.
To zupełnie.
No.
Sławków, prawdziwy Sławków?
Tak.
Pińczowianka.
Ale z pochodzenia z Pińczowa.
A, i dlatego.
Tak.
Gratuluję ukończenia.
Dziękuję.
Trudny bieg, co?
Nie, nawet nie taki trudny.
Ale jesteś Jacek dopiero teraz.
Jednak tylko podbieg, ta góra.
Dało w kość.
Dała trochę popalić, ale ogólnie.
Ale to Jacek to zawsze był.
Przyjechał pan skąd, czy jest pan miejscowy?
Z Kielc.
Przyjechaliście z Kielc, tak?
Tak.
I często biegacie?
No, ja to jeżdżę na rowerze MTB w Kolarstwie Górskim, a jak się skończy sezon, no to biegnę.
Aha. Rozumiem. Gratuluję. Przebiegłyście taki długi dystans i się uśmiechacie?
No, fantastyczna atmosfera, super trasa, rewelacyjna organizacja, sport to zdrowie.
Trasa fajna?
Dziękuję bardzo partnerce, że biegłyśmy razem, czuliśmy oddech
No,
Można poznać.
konkurencji, ale było wszystko okej.
gdzieś filmowałem was na trasie, więc...
Tak, można poznać fantastycznych ludzi.
Dziękujemy, polecamy i zachęcamy wszystkich.
Wszystkich.
Dzięki.
Ola! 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 Końcóweczka, dałaś radę, dałaś radę, najważniejsze.
I jakie wrażenia po biegu?
Super, u siebie jestem, także teren znany.
Wiem, przecież. No teraz już blisko, teraz już blisko. Paweł, już meta.
Paweł, Dersław, Dersław, dawaj!
Już meta.
Paweł na rekord, dawaj, dawaj na rekord!